Dzień dobry. Witam Państwa w siedzibie Białostockiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej przy ulicy Warsztatowej 1A. Dzisiaj 24 marca, Narodowy Dzień Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką. Z okazji tego dnia Białostocki Oddział IPN, a konkretnie Oddziałowe Biuro Upamiętniania Walki Męczeństwa, przygotowało dwie tablice memoratywne. Tablice poświęcone właśnie Polakom ratującym Żydów. Jedna miała zawisnąć w Nowych Piekutach, druga w Brańsku. Niestety, ze względu na sytuację epidemiologiczną musieliśmy te uroczystości odłożyć. Ale dzisiaj, w ten dzień chciałem krótko powiedzieć Państwu o tych bohaterskich mieszkańcach naszego województwa, którzy narażając swoje życie ratowali swoich żydowskich sąsiadów. W Brańsku była to grupa bardzo duża. Ponad 30 osób otrzymało Medal Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Tablica, którą przygotowaliśmy, wymienia właśnie tych ludzi, ich nazwiska poszczególnych rodzin, jak i tych, którzy zostali uratowani. Została ona przygotowana wspólnie z samorządem Brańska i ze społecznością lokalną. Druga miała zawisnąć w Nowych Piekutach. Tam również bardzo w jej odsłonięcie zaangażowała się społeczność lokalna, wójt, szkoła i wszyscy mieszkańcy. Jest ona poświęcona dwóm księżom z parafii Piekuty ówczesnej, a mianowicie Rochowi Modzelewskiemu i Stanisławowi Falkowskiemu. Na plebanii ukrywali oni między innymi arię Józefa Fajwiszyca Kutrzebę, uciekiniera z transportu do Treblinki. Nazwisko Józef Kutrzeba otrzymał on dzięki dokumentom wyrobionym mu przez księdza Stanisława Falkowskiego. Używał ich do końca życia z wdzięczności dla tych, którzy w tej trudnej chwili podali mu rękę. I dlatego też powinniśmy dzisiaj i my pamiętać o tych wszystkich, którzy ratowali swoich sąsiadów, ratowali Żydów, którzy narażali swoje życie i życie swoich rodzin dla swoich sąsiadów. Dziękuję bardzo.